Ile razy mówiłam, żebyś nie wychodził w nocy?
Mamo, co ty zrobiłaś? Zniszczyłaś mój komputer.
Zrób to jeszcze raz, a wyrzucę cię z domu.
Coś jest z tobą nie tak. Musiałem ciężko pracować w wakacje, żeby go kupić.
Cóż, bywa. Granie to i tak strata czasu.
Teraz widzę, czemu tata cię nienawidzi. Nawet nigdzie nie wychodziłem.
Twoja siostra cię widziała. Byłeś w stroju Spidermana. Podrywałeś wszystkie dziewczyny, ale każda dała ci kosza, więc pasuje to do ciebie. Moja córeczka nigdy by mnie nie okłamała.
Twoja córeczka nie jest taka, jak myślisz. Gada głupoty, pije i do tego pali.
Nie mów tak o swojej siostrze.
Nie mogę nawet wyjść z kolegami. A jej pozwalasz na wszystko?
Jest dojrzała, nie to co ty.
Ona ma piętnaście lat. Ja mam dziewiętnaście.
Nie interesuje mnie to. Masz szlaban na miesiąc.
Jestem dorosły i za co teraz kupię nowy komputer?
Mogłeś nie wydawać pieniędzy na głupie wyjścia z kumplami. Teraz jadę na wakacje z twoją siostrą.
Skąd niby masz na to pieniądze?
Znaleźliśmy ogrom gotówki. Była pod twoim materacem.
Mamo! One należą do ludzi, których nie chcesz poznać.
Nie przejmuj się. Dam sobie radę.
Mamy twoją mamę i siostrę. Zapłać nam albo.
Dziękuję, nic nie zapłacę. Wybaw mnie z tej męki.